Cześć, witam na kanale beautylokum. Nie obyło się na jednym zamówieniu z jedenastki. Wczoraj odebrałam kolejną przesyłkę. Jutro już kosmetyki znajdą swoje właścicielki, a dzisiaj Was zapraszam na szybciutki podgląd, co znalazło się w mojej paczce. Może zaczniemy od makijażu. Jest to tak, rozświetlająco antystresowy podkład z Avon True Color. Dalej mamy puder matujący, mgiełkę utrwalającą makijaż, konturówka do oczu, taki piękny, żółty, wakacyjny kolorek lakieru marki Gel Shine. Do tego top nawierzchniowy. Może przejdziemy sobie teraz do zapachów. Dziewczyny, bardzo dobrym pomysłem jest przetestowanie nowego zapachu w formie 10 ml perfumetki. Ja właśnie polecam to robić, jeżeli chcecie się zaznajomić ze swoim nowym zapachem, poznać go dobrze, ponosić troszeczkę dłużej, więc 10 ml perfumetka jest jak najbardziej trafiona. A później kupujecie zapach w tradycyjnej, dużym opakowaniu, jeżeli oczywiście on Wam się spodoba i dobrze się będziecie z nim czuły. A w tym katalogu macie szeroki wybór perfumetek za jedyne 10,99. Dziewczyny, teraz tak, perfumy. Faraway Rebel, If True, bardzo świeży, taki zapach trawy, skoszonej trawy. Nie ma tutaj nic słodkiego, nic cukierkowego, nic duszącego, same świeże kwiaty. Bardzo dobre właśnie na wiosnę i lato. Bardzo dobry zapach. Tu mamy mgiełkę mango z granatem. Zestaw dla mężczyzn Avon Men, w skład którego wchodzi woda toaletowa oraz żel do mycia ciała i włosów. Tutaj mamy komplet biżuterii Kaira. Nie będę go rozpakowywała, pokażę Wam w katalogu, jak on wygląda. Na stronie, już Wam mówię, 104. O, jest on tutaj na niebieskim tle. Są to takie skrzydełka. I zestaw składa się z kolczyków, bransoletki i łańcuszka z wisiorkiem.
Dalej, bardzo lubiane płyny do kąpieli. Ten akurat o zapachu piwonii i granatu. Kolejny zapach dla kobiet Rare Flowers Night Orchid oraz Celebre. No i mamy coś też dla dzieci. Szampon i odżywka Wesołe Jabłuszko. Właśnie o zapachu takiego słodkiego jabłuszka. Moje klientki zamówiły również sobie torby. Zobaczcie, akurat to dla dwóch moich klientek. Są one tutaj do zobaczenia na stronie 98 w katalogu, w dwóch kolorach. I w cenie 30 zł bez grosza. Jeżeli zakupiło się jakikolwiek dowolny produkt z katalogu. Tak, to ta torba jest właśnie za cenę 30 zł. Myślę, że bardzo fajna pojemność, nie za duża, nie za mała, z długim paskiem na ramię. Ja bardzo lubię takie torby, są wygodne, mamy wtedy dwie ręce wolne. I dziewczyny, chciałabym Wam jeszcze coś pokazać. Za czwarty katalog współpracy w poprzednim sezonie nowe klubowiczki dostawały właśnie w prezencie taką świetną torbę Batyckiego, skórzaną w kolorze pudrowego różu. Natomiast co firma proponuje nam w tym sezonie? W tym sezonie, zobaczcie dziewczyny, jeżeli zapiszecie się do klubu Avon, macie takie nagrody. Jeżeli w pierwszym zamówieniu Waszym uda Wam się zebrać, kupić kosmetyki za kwotę 200 zł, oczywiście po cenach katalogowych, to od tego dostaniecie jeszcze rabat. Dostajecie właśnie Eve True za 4,99. W drugim katalogu, jeżeli znów uzbieracie kwotę 200 zł cen katalogowych, dostajecie 3 koreańskie maseczki w płacie. Ja już Wam kiedyś pokazywałam w poprzednich filmikach właśnie te maseczki, jak wyglądają. I tutaj uwaga właśnie, też torebeczka w czwartym katalogu współpracy. Otrzymujecie tym razem torbę Wittchen, taką w czarnym kolorze, też na łańcuszku. Za 4 katalogi również Wam ją pokażę, słuchajcie. Później macie również do zebrania walizkę kabinową Witchena, roboty kuchenne, tak? Zobaczcie, także bardzo serdecznie Was zapraszam do klubu Avon. Na dole pod filmikiem macie link rejestracyjny. Stwórzcie sobie konto, to nic nie kosztuje, to nie zobowiązuje Was do żadnych zakupów. Sprawdźcie, jakie mamy oferty. To nic nie boli, <laughs> nic nie kosztuje, tak jak mówiłam. Zakładacie sobie po prostu konto tak jak w innym sklepie online, a kupujecie bezpośrednio od firmy, bez pośrednictwa konsultantek. Natomiast czekają na Was właśnie różne fajne teraz oferty wyprzedażowe.
Co Wam szkodzi? Załóżcie konto, zarejestrujcie się i zobaczcie, czy coś ciekawego dla siebie znajdziecie. Tak? Bardzo Was zapraszam. <laughs> To pa, do następnego filmiku.